W niedzielnych spotkaniach w Radiu Kielce czas na kolejne spotkanie z cyklu Szukajcie, a znajdziecie z ojcem Janem Strumiłowskim, doktorem teologii dogmatycznej z Archiopactwa Cystersów w Jędrzejowie. Dziś zastanowimy się nad zależnością pomiędzy nauką i wiarą. Czy Kościół jest przeciwnikiem postępu naukowego?
Bardzo powszechnie uważa się dzisiaj, że Kościół w pewien sposób hamuje naukę. Oczywiście jest takie przekonanie, że intencjonalnie Kościół mówi, że popiera naukę, że jest za postępem naukowym, ale gdzieś w świadomości chyba ludzi wierzących pokutuje takie przeświadczenie, że oczywiście jest, o ile ta nauka zgadza się z wiarą. To jest pogląd ukształtowany historycznie. Dzisiaj takie przeświadczenie o tym, że Kościół hamuje naukę, bierze się z ogromnego postępu nauki, za którym my nie bardzo nadążamy, natomiast Kościół ostrożnie podchodzi do pewnych kwestii naukowych. Nie z tego względu, że przypuszcza, że nauka może nas sprowadzić na manowce, albo że jeżeli zaprzecza ona wierze, to jest niewłaściwa, albo że może wręcz obalić wiarę, bo to jest niemożliwe, ale z tego względu, że Kościół chyba jest bardziej świadomy niż współczesny świat konsekwencji, jakie niesie rozwój nauki. My oczywiście dążymy do rozwoju nauki. Pytanie tylko, jakie rodzi się wśród ludzi Kościoła, jest takie, czy ten postęp będzie nam służył, czy nie będzie nas niszczył. My jesteśmy ludźmi żyjącymi w dwudziestym pierwszym wieku. Przeżyliśmy dwie wojny światowe, totalitaryzmy. One się łączyły z pewnym postępem i myśli, i nauki, który nie zawsze potrafiliśmy w sposób dobry spożytkować, bo wiadomo, prawda, każde odkrycie może posłużyć nam do tego, żebyśmy się rozwijali, albo do tego, żebyśmy niszczyli, prawda, chociażby postęp w dziedzinie fizyki jądrowej. Z jednej strony wspaniałe narzędzie, które pozwala nam konstruować jakieś aparaty służące medycynie i elektrownie, pozyskiwać bardzo wydajne źródło energii, a z drugiej strony możemy skonstruować bombę atomową, którą możemy, jeżeli nawet nie niszczyć, prawda, ludzkość, no to ją zastraszać. Innymi kwestiami są kwestie bioetyczne. Wśród naukowców pokutuje takie przeświadczenie, że jeżeli potrafimy coś zrobić, mamy narzędzia inżynieryjne, żeby czegoś dokonać, to możemy to zrobić. Cała kwestia genetyki, prawda, badań nad genomem ludzkim.
Czyli mówimy o manipulowaniu genami.
Tak. Pytanie, jakie się rodzi, prawda, wśród ludzi Kościoła jest takie, czy nawet jeżeli potrafimy to zrobić, czy nam wolno. I oczywiście tutaj pojawia się pewien konflikt interesów, ponieważ naukowcy też nie powinniśmy ich demonizować. To, że naukowcy chcą manipulować genomem ludzkim, że chcą tworzyć jakieś mutacje, hybrydy, dążą do klonowania, nawet klonowania człowieka. My bardzo często w Kościele ich demonizujemy i myślimy sobie, prawda, że to są naukowcy, którzy właściwie już bawią się nauką. Wydaje mi się, że ich intencje są bardzo szlachetne. Oni chcą naprawdę prowadzić do tego, żeby odkrywać nowe sposoby leczenia, ulepszania naszego życia. Natomiast znowu tutaj pojawia się kwestia moralna, pytanie moralne, na ile nam wolno Prowadzić takie badania, które kosztem jednej istoty ludzkiej będą pomagały innym, prawda? Czy my możemy sobie pozwolić na swobodne działania na ludzkim zarodku? Wiemy, że to jest człowiek, na ludzkim płodzie z intencją, że to pomoże potem setkom czy może tysiącom ludzi, ale czy wolno nam jakiegokolwiek człowieka użyć instrumentalnie do poznawania chociażby ludzkiego organizmu, tak żeby to potem było pomocne dla innych. No, jeżeli weźmiemy taki rachunek arytmetyczny, to tutaj się zgadza wszystko, tak? Opłaca się poświęcić jedno istnienie ludzkie po to, żeby potem uratować tysiąc takich istnień. Jeżeli jednak zapytamy już partykularnie, czy można tego konkretnego człowieka albo ciebie wykorzystać w taki sposób, no to już rozpoczynają się wątpliwości i Kościół po prostu mówi, że w momencie, kiedy my jakikolwiek ludzki zarodek czy płód wykorzystujemy do badań, no to w tym momencie stajemy się sędziami człowieka i arbitralnie stwierdzamy, że jego istnienie jest mniej istotne, mniej ważne niż później istnienie tych tysiąca innych osób, które możemy uratować.
Czy według Kościoła połączenie rozumu i wiary jest możliwe?
I jest jak najbardziej możliwe i słuszne, chociaż my, posługując się rozumem, możemy czasami nawet kwestionować jakieś prawdy wiary. Teologia nigdy się nie bała kwestionowania prawd wiary. Święty Tomasz z Akwinu, on bardzo ostro zdefiniował taką tezę, że jeżeli rozum ludzki jest darem Boga, jeżeli wiara jest darem Boga, to w konsekwencji te dwa dary nie mogą sobie przeczyć. Więc jeżeli rzetelnie używamy rozumu i rzetelnie poznajemy naszą wiarę, to one powinny być ze sobą spójne. I oczywiście pojawiają się momenty konfliktowe, natomiast sama wiara i rozum nie wykluczają się. Właściwie wiara i rozum odnoszą się do dwóch różnych porządków i wśród naukowców panuje ogólna zgoda, że naukowo my możemy badać tylko to, co jest nam dostępne na sposób empiryczny, co mogą zbadać nasze zmysły albo aparatura, którą dysponujemy, natomiast Bóg, rzeczywistość nadprzyrodzona, ona temu nie podlega. Więc tak naprawdę, kiedy naukowiec w wyniku swoich badań orzeka, że Boga nie ma, że nauka dowodzi, że Boga nie ma, to on przekracza swoje kompetencje. Ale z drugiej strony, kiedy, prawda, człowiek wierzący, posiłkując się objawieniem, stwierdza, że jakieś badanie jest nieprawdziwe, ponieważ Biblia mówi inaczej, to również przekracza swoje kompetencje. W historii my bardzo często potknęliśmy się właśnie na takim niewłaściwym rozgraniczeniu kompetencji obydwu dziedzin. Chociażby odkrycie Kopernika, prawda, że to Słońce jest w centrum, a nie Ziemia. Natomiast odkrycia naukowe uświadamiają nam również to, w jaki sposób my powinniśmy czytać Biblię. To nie jest księga przyrodnicza, to nie jest księga z dziedziny astronomii, biologii i tak dalej, tylko to jest księga objawienia Boga. Podobnie jest z opisem stworzenia, prawda, i cała kwestia ewolucji. W Piśmie Świętym mamy napisane, że Pan Bóg stworzył świat w ciągu sześciu dni. Natomiast darwinizm mówi nam, że proces kształtowania się człowieka jako istoty żywej, świadomej, no, przebiegał bardzo długo i miał swoje procesy ewolucyjne. I tutaj oczywiście my się nie sprzeciwiamy. Mogło tak być. Biblia nam mówi o sensie istnienia człowieka, o celu, o źródle, prawda, że to Bóg chciał. Natomiast w jaki sposób to się stało, to już jest kwestia nauki.
To co w przypadku, jeśli natkniemy się czy usłyszymy twierdzenia naukowe, które się wydają być sprzeczne z wiarą?
Powinniśmy po pierwsze gruntownie przemyśleć, co te badania naprawdę mówią. Czy one naprawdę uderzają w wiarę, czy przypadkiem zbyt pochopnie nie wyciągamy wniosków z badań, bo my bardzo często nie potrafimy odróżnić samych badań od interpretacji tych badań.